Siemanko, siemanko, z tej strony Parzival. Teraz nie będzie y, jeszcze odcinków. Myślę, że za kilka dni y, zacznie się od nowa aktywność na kanale wznawiać, bo już wróciłem w sumie do domu swojego, takiego, takiego głównego, że tak powiem. Y, no, więc będzie coś wpadać na kanał. Myślę, że Mount and Blade i Goticzek w paru odcinkach. Nie wiem przez jak długo, bo nie wiem jak długo będę w domu, ale coś będzie. A dzisiaj w sumie może coś zaśpiewam, bo tak w sumie siedzę sobie, ogarniam tutaj wszystko, kompa przywiozłem i sobie ogarniam. Więc no, zaśpiewam, to jest ten moment z Jekylla i Hyde'a, bo w sumie moim hobby takim małym jest śpiewanie, więc się trochę rozwijam w tym. Zaśpiewam Acapella, bo kurczę, jakoś nie mogłem nigdzie znaleźć tego podkładu. No, więc sobie zaśpiewam. Miłego słuchania. To jest ten moment, to jest ten dzień, gdy wątpliwości i upiory idą w cień. Wszystko to dotąd robiłem po to, by dotrzeć właśnie tu, pracując dzień po dniu. To jest ten moment, to jest ten dzień, o którym śniłem już nie jeden piękny sen. Niech piękna chwila nadejdzie już, niech doprowadzi sen mnie tam, gdzie leży sens. To jest ten moment, gdy wieczne me dokończ dążenie, męki tworzenia skończą się. To jest ten dzień, niech się święci ten dzień, gdy się marzenia spełnią me. Przez tyle lat nikt nie pomagał mi, a teraz nadszedł czas, by dowieść im, że to zrobiłem sam. To jest ten moment sprawdzian mych sił. Będzie najlepszy ten, kto najlepszy dotąd był. Nie spojrzę w dół, nie spojrzę w tył. To jest ta chwila, Najsłodsza chwila z wszystkich chwil. To jest ten moment i mimo burz, teraz lub nigdy wkroczę na Parnas na zawsze już. Gdy spojrzę wstecz kiedyś na życie swe, ta właśnie chwila będzie świeciła blaskiem tej najwspanialszej z chwil. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia niedługo. Dajcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Ehm, subskrybujcie. W sumie nie wiem, gdzie ten przycisk będzie. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się.